Emocjonująco było od samego początku. W nagrodzie Seksmana triumfował Torgon pod Martinem Liszką.
Bylo to tak naplánované, aby šel ze špice, aby dělal tempo. Nebáli jsme se, říkali jsme si, co tam dělá, když chodila překážky, přeškody, ne, ne ploty, ale ukázala, že umí utíkat i ploty, ale, ale nebáli jsme se.
Początkowo kroku Torgonowi dotrzymywała Habana trenowana przez Michała Borkowskiego na finiszu. Torgon oderwał się od rywali i minął celownik jako pierwszy.
Zawsze niedosyt jest, jak się przegrywa. Liczyliśmy, że mocno powalczy. Powalczyła może nie mocno, bo tam jednak Torgon łatwo dosyć wygrywał. Ale ogólnie z, same, z całego wyścigu i z występu jestem zadowolony, bo to była jej pierwsza gonitwa płotowa.
W gonitwie numer dwa faworyzowany Trim w siodle z Konradem Mazurem szybko objął prowadzenie, którego nie oddał już do celownika. Radości nie ukrywał trener Tadeusz Dębowski.
Myślałem o Ameryce, ona miała w tym roku dobry wyścig, że ona może coś do niego jeszcze bliżej podskoczy, tam przybliży się, ale on pewnie wyszedł, także i jeździec w miarę starał się, ma początki, pierwszy wyścig wygrane, dyspozycję wykonać z miejsca, nie pojechał ostro, przytrzymał konia, dopiero już na powrocie mu stanął na chód, także mówię, jak macie z nim szarpać i zbijać z chodu, to lepiej niech da koniowi galopować. No dał mu i dojechał do mety.
Dla Konrada Mazura to pierwsze zwycięstwo w karierze.
No to był bardzo łatwy wyścig, no bo koń wiadomo sam leciał praktycznie, nie musiałem nic robić. No ale bardzo fajnie, fajnie leciał ten koń do końca. Pewnie na po, po prostej tak się obejrzałem, nie musiałem tak posłać, ale jeszcze trochę podesłałem i wygrałem.
W gonitwie trzeciej tempo podyktował Spring, tuż za nim galopowała Normana Rostislava Bensza. Po wyścigu na finiszową prostą stawka się zgrupowała do przodu, odskoczyła Normana i niezagrożona finiszowała jako pierwsza.
Mam i, tak jechać do przodu, a później jako czekać na koniec, no a to się wszystko udało. No. Kola skakała bardzo dobrze, przygotowana była dobrze, no. Także nie było problemu, no i wygrała, no.
Kolejne gonitwy kończyły się zwycięstwami Brego, Sztorma, Amadory i Nechiusa. Jak pierwszy dzień sezonu podsumował dyrektor toru na Partynicach?
Pogoda była niespecjalna i takie e, ludzie mogli mieć wahnięcie, iść, nie iść na wyścigi, ale rzeczywiście jak wyjechałem na dekorację i spojrzałem od strony e, toru, to dusza się raduje. Mnóstwo wrocławian uwierzyło, że warto tu przychodzić, bo to jest e, sympatyczne miejsce.
Drugi dzień wyścigowy na wrocławskim torze wyścigów konnych Partynice już dziesiątego maja.